Hej, hej! Chciałam Wam dzisiaj przedstawić książeczkę pana Davida Eaglemana. Jest to Mózg incognito, wojna domowa w Twojej głowie. I pozycja jest od wspaniałego wydawnictwa Zysk i S-ka. Tak się ta książeczka przedstawia. I co mogę o niej powiedzieć? No, to, że w ogóle nie sądziłam, jak świetna jest to książka. Słuchajcie, wierzcie lub nie, ale u mnie przynajmniej zawsze w życiu się powtarza, że oczywiście sam człowiek dokonuje różnych wyborów. No i tak, człowiek, czyli my. Ale powiem Wam, że ta książka ukazała mi zupełnie inny obraz tego działania. No bo tak, nasz mózg ma wypracowane spektrum działania i to dzięki niemu podejmuje różnorakie decyzje. Weźmy na przykład pewien przytoczony akurat w tej pozycji przykład. Otóż tak, czytamy gazetę, no i nagle przychodzi nam do głowy świetny pomysł na biznes. No, jesteśmy nim bardzo podekscytowani i obwieszczamy najbliższym nasz geniusz. Nam się wydaje, że nasz, ale nie zastanowimy się nad tym, że zanim doszliśmy do tego wniosku, nasz mózg właśnie wykonywał ogromną pracę. Być może miesiącami, a nawet i latami nasza sieć neuronowa męczyła się, zbierając informacje i testując różne kombinacje, żeby mogła dojść do tego wniosku, do którego my doszliśmy. Oczywiście nie uważamy tej myśli za własną, no i niestety nie poświęcamy jej ani jednej chwili. I to jest troszeczkę takie niesprawiedliwe, no jednak w ten sposób funkcjonujemy i no, myśląc, wydaje nam się, że myślimy sami, ale tak naprawdę myśli za nas mózg. On nam po prostu podpowiada, w jaki sposób mamy działać. On to latami wszystko wypracowuje i no jakby nie było. Mózg to my, a nie my to mózg. I słuchajcie, czasami się dziwimy, że w ogóle nawet nie jesteśmy w stanie spamiętać najróżniejsze szczegóły z życia. No, nie potrafimy sobie nawet przypomnieć, co jedliśmy tydzień temu. No a dzieje się tak właśnie dlatego, że zostało zaprogramowane, by nie pamiętać rzeczy, które nasz mózg uznaje za nieprzydatne. Czasami też, kiedy na przykład jesteśmy chorzy, działamy na tak zwanym autopilocie. Wykonujemy codzienne czynności, nawet się nad nimi w ogóle nie zastanawiając. A to dlatego, gdyż zapisane zostały nasze działania codzienne w mózgu. I wiele razy powiem Wam, że podczas choroby zdarzyło się, że właśnie byłam u lekarza, odwiedziłam aptekę, zrobiłam zakupy, a potem nagle znalazłam się w domu i nie wiedziałam jak. Naprawdę byłam taka zaskoczona, bo przecież okazało się, że w ogóle, no niestety, ale jeździłam podczas gorączki ponad 38 stopni. No, w ogóle wszystkie moje działania wtedy przyjmował autopilot, a ja nawet nie zdawałam sobie z tego sprawy. Wiecie, to było dla mnie no trochę niebezpieczne, ale właśnie wtedy mój mózg pokazał mi, że może działać bez mojej wiedzy. No, książka jest dla mnie naprawdę niesamowita. W ogóle ma tyle ciekawych rzeczy tutaj pisano w bardzo prosty sposób, żeby przede wszystkim każdy wiedział, każdy ją zrozumiał i żeby był świadom tego, że to nie jest jakiś tam wymysł, tylko wszystko jest oparte tutaj na dokładnych przykładach, żebyście mogli sobie tak samo po prostu porównać jakby nawet swoje życie razem z tym wszystkim, co jest opisane tutaj w książce.
Dla mnie jest to mega inteligentna pozycja i ja Wam naprawdę bardzo mocno polecam, jeżeli ktokolwiek z Was chce się nadal dowiedzieć, jak funkcjonuje Wasz mózg, albo w jaki sposób nie funkcjonuje, <laughs> no to tym bardziej zapraszam Was do lektury i się z Wami żegnam. Pa, pa!